Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain.
Hej, co jest? Może śpiąca po prostu. Trzeba popatrzeć na nią chwilę, bo... Ale nie, chyba tak po prostu się czyściła i...
Na jednej łapce stoi.
No bo jak śpią kaczki, to na jednej łapce.
Aha.
Dzień dobry kochani, witamy was serdecznie.
Witam.
Zaczęliśmy od gąski, bo właśnie wyszedłem teraz z kamerą z domu i tak patrzę, że gąska dziwnie stała, taka trochę osowiała, ale ona się chyba po prostu czyściła i wiecie, odpoczywała sobie tak na jednej łapce.
Drzemkę złapała.
Tak wygląda, no. Jesteśmy już właściwie po obrządkach. Bardzo szybko nam, słuchajcie, razem z mamą jak jesteśmy. To jesteśmy dzisiaj, jestem zdziwiony, jak nam szybko poszło. No bo wiecie, ja dawałem siano tam dalej dla kóz. Mama już w tym czasie poiła wszystkie kozy, więc naprawdę bardzo dużo szybciej to idzie. Zostało nam jeszcze tylko ścielić u krówek i musimy sprzątnąć u kaczuszek, bo zaraz wam pokażę, jaki syfek robią tam. Kaczki to są po prostu niesamowite. Chlapaczki. Ile? Czekaj, one... Byłem po ciebie w niedzielę. W sobotę trafiły tam do tego pomieszczenia, bo dzień przed twoim przyjazdem. Dzisiaj mamy wtorek, no to 3 dni właściwie można powiedzieć, nie? No to 3 dni i słuchajcie, taki gnoj jest. I jeszcze wczoraj ja mówiłem Danielowi i prosiłem go, żeby on pościelił im. Czy to było przedwczoraj? I zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Też po warzywach, nie? To trochę kupa jest.
No, bo wisienka to tak nieźle ma nawet. Ale one to mają tragicznie.
One to chyba chciały wyjść, tak się patrzą.
Tak.
Zobaczcie, jaki syfek wczoraj wieczorem ścielone i zobaczcie tu, co się dzieje. <laughs> Jak im wycieka tutaj normalnie woda. A najlepsze jest to, że one mają poidełko, więc tutaj nie ma możliwości takiego chlapania nie wiadomo jakiego, a mimo wszystko jest bagienko się tutaj robi widłami, to tak średnio od nich zabierać. Nie wiem właśnie.
Rękawiczki może i rękoma tak.
Może tak. Jednak normalnie je przełożymy tutaj do takiej kastry na chwilę i normalnie widłami wyrzucę. Muszę sobie w ogóle tak, żeby nie przeszkadzała.
Do góry trochę, nie?
Ojej, będziecie miały czysty domek.
To do zmiany, nie?
Tak.
Witaminki to może zostawimy im, ja zlałam tylko.
Oj, brzudko, ojej. Jakie duże one już są. Z dnia na dzień. Coraz większe.
Ciekawe, czy nie wyjdę z tego.
No. Nie, chyba nie.
Jakie dziwne to dla nich jest.
No.
Zobaczcie, jak chcą się wydostać. Chwileczkę tylko, już pandzia sprząta. Mam nadzieję, że się nic nie stało.
Get out the cage, cut off the leash, baby, let your love run wild, wild, wild. Why be in chains when you can be free? Baby, let your love run wild, wild, wild. Out in the open, to the horizon, where your heart can finally breathe. Out in the open, to the horizon, baby, let your love run wild, wild, wild. You gotta get out there and explore. Baby, let your love run wild, wild, wild. You can't keep crawling back to him no more. All he does is bring you down, down, down.
<laughs> Mama mówi, to zamrażarka jest otwarta. To ma być otwarta, bo to nowa, to jeszcze nie widziałaś jej w ogóle.
Uh-uh.
No, to jest nowa lodówka. A wiesz za ile? Zgadnij ile.
200?
Zgaduj dalej.
300?
Jeszcze.
Więcej?
Mniej.
150? 100?
Mniej.
80?
Mniej.
50?
Za darmo!
O Boże.
<laughs> No, za darmo Daniel załatwił.
No super.
Bo tam, gdzie teraz robi ten remont, no to wiesz, ktoś sobie wymieniał. I to jeszcze zobacz, jaka Polar. To tak się śmiejemy, że ona nam jeszcze 10 lat będzie pracowała.
No, no.
Polar to przecież najlepsze pralki, lodówki, no nie?
Dobry sprzęt stary, pewnie lepszy niż ten.
No. Niż teraz, co robią na 2 lata, wiecie jak to jest teraz, na 2 lata coś albo na rok, dopóki się nie skończy gwarancja i koniec pracy, tak jest.
Tak. No.
No więc jak za darmo, to dobra cena. <laughs> No i fajnie, na 2 godziny.
No, jakie szczęśliwe. A tak już leżały po kącikach tam, gdzie suche się kładły.
Tam gdzie bardziej suche.
No. Wiesz.
No mówię, na 2 godziny będzie czysto. A zgadnij, która już jest godzina?
Nie wiem. 9:00?
11 prawie.
11.
Masakra. No co prawda dzisiaj sobie trochę powoli robimy, no nie, ale mimo wszystko.
No.
No tak to schodzi. Czekaj, najpierw wywiozę tą taczkę i potem pójdziemy do kurczaków. I muszę wam coś w ogóle pokazać. A co ty robisz?
Patrz, nagrywać będę.
A mama chce nagrywać vloga, ale nie pokazuj kupy.
<laughs>
<laughs> Jaka vlogerka. <laughs> YouTuberka. Muszę wam coś potem w ogóle pokazać, bo przyszła dzisiaj rozdrabniacz, zamówiłem sobie. Taki w ogóle mega tani. Niecałe 200 zł, słuchajcie, zapłaciłem. Rozdrabniacz do warzyw, dlatego że, no wiadomo, tych warzyw jest już w tym roku dużo więcej niż było w ubiegłych latach. No i wiecie, krojenie tego ręcznie to po pierwsze bardzo dużo czasu. Ręce naprawdę bolą, nadgarstki, bo dynia jest naprawdę mega twarda i przekroić ją na te, wiecie, mniejsze części do potem do siekania, to naprawdę jest, trzeba się trochę nasiłować i naprawdę bolą nadgarstki. I zamówiłem sobie taki rozdrabniacz typowo do warzyw, ale za 200 zł. On jest mały, Nie, ale czytałem na jakiejś grupie krowiej, że właśnie jakaś pani go polecała, mówi, że sobie świetnie radzi z warzywami, z dynią, z burakiem, z marchewką. Także zobaczymy, czy wiecie, co to w ogóle będzie. Opinie na Allegro, jak zamawiałem, to były takie, że dobrze sobie radzi, ale wymaga jakichś takich troszeczkę ulepszeń, że tam trzeba może coś przyspawać, z czasem ten bęben, który tam się obraca, bo jest takie, wiecie, niezbyt solidnie to zrobione, no ale zobaczymy, no nie? A może trzeba tobie kanał założyć, twój własny?
Nie trzeba.
Byś nagrywała vlogi.
Trzeba.
<laughs> Zobaczymy. Dzisiaj wszyscy obdarowani jabłkami, bo jak widzieliście, przywieźliśmy też od mamy jabłka. Takie, wiecie, spady i takie, które były trochę brzydsze wizualnie, no ale nie takie zgniłe, wiadomo, to się odkroi i zwierzaki mogą zjeść. I dzisiaj i kurczaki, i króliki na jabłuszkach. No u nas się już skończyły jabłuszka, to mamy teraz od mamy. Wiecie, po coś przyszedłem i nie wiem po co. Po co ja przyszedłem? A, po owiec dla królików. Ale ja tutaj to w ogóle nic nie waży. To co to, pusty karton?
Ale to sprawdź.
Ja pierdzielę. Słuchajcie, to w ogóle nic nie ma chyba. To nic nie waży. Muszę iść po nożyk, czekaj. I tak. Się szarpiesz z tym?
Ty, bo ja jestem ciekawa, ja nie mogę się doczekać.
No to mówię, że idę po nożyk, a ty się szarpiesz.
No.
Uwaga, na ręce. Na ręce, nogi, głowę.
Nie, no coś jest.
Ale maleństwo faktycznie. To tutaj myślałem, że jeszcze, kurczę, że to jeszcze będzie ten.
Ale może skoczyć zawinię.
Składane. No tak, na pewno chybotliwe, to już widzę. Od razu. To jest pewnie jakaś tacka. Jak ona ma iść?
Tak, żeby to chyba spadało.
Aha, tutaj ma.
Do środka chyba.
No ale czekaj, ale co, nie dali żadnych... O co to chodzi z tym? Czy to jest w ogóle potrzebne do czegoś?
Nie wiem właśnie.
O co to chodzi? Czekajcie, bo to nie jest takie, wiecie, nie wiem, czy wy widzicie w ogóle. Ja sobie zobaczę na zdjęciu, po prostu na aukcji, jak to powinno wyglądać. Zobacz, czy w ogóle jest dobry kadr, czy to w ogóle cokolwiek widać.
Niżej musisz opuścić, wiesz?
Widzicie, widzieć. No tutaj są wszystkie na tym zdjęciu te ścianki. I to bez sensu. A nawet nie dali nic, na co ja mam to przymocować?
Pokaż.
Tu nie ma nic, że jakiejś ścianki brakuje czy cokolwiek.
Mhm. Tak, bo jakieś wkręty czy coś powinno być, nie? No może to jest niepotrzebne nawet, ci powiem.
No a jak tutaj będziesz kroić, jak to jest niepotrzebne?
Będziesz wypadać.
No.
<laughs>
<laughs> To ma szansę w ogóle działać, tylko to trzeba przymocować.
No.
Nie dali tutaj, słuchajcie, ani żadnej śrubki, ani żadnych śrubek, ani niczego. Ja teraz nie mam, bo Daniel ze sobą wozi do pracy Wkrętarkę i wszystko, więc jak przyjedzie, to trzeba będzie tutaj po prostu to przymocować. I to ma szansę działać, bo ten bębenek już jest, widzę, zespawany tutaj fajnie na te. Czekajcie, ja wam pokażę. Więc wydaje mi się, że oni wzięli pod uwagę to opinie, które były, wiecie, tam pisali ludzie na Allegro i zobaczcie, bo pisali, że to jest taki luźny ten bębenek i on odpada. I ja widzę, że tu już pręcik dali i przyspawali ten bębenek, więc on już nie powinien się... No chyba, że ten pręcik jest jeszcze za słaby i te spawy mogą puścić, nie wiem. I wcale nie jest takie w sumie malutkie, no nie?
No.
Tutaj dynia właściwie na pół albo na cztery części i powinno to pójść nawet jako tako.
Tylko nie wiem, czy z tą glinę ci pójdzie dynia.
Pójdzie na pewno. Tylko trzeba będzie trochę siły w to włożyć, to na pewno.
No marchew, buraczki to na pewno.
Na bank, no.
No.
No to dobra, ale i tak i tak po południu robię warzywa i jak Daniel przyjedzie, to to zrobi, bo bez tego nie zrobię, no bo nie ma jak, no przecież tak, to musi mi się trzymać przecież.
Będzie wypadać, no. Chyba że ja ci będę trzymała to.
<laughs> Tak.
A ty będziesz kroił. <laughs>
Dam wam znać chyba w jutrzejszym vlogu, jak to się sprawuje, zobaczycie, pokażę wam. No ale słuchajcie, za 200 zł mi się wydaje, że to powinno być spoko. Tylko też nóżki będą niestabilne. To myślę, że nóżki trzeba będzie tutaj zamontować jakieś takie bardziej stabilne, albo przymocować to jakoś do podłoża tak, żeby to nie tańcowało, no nie, jak się będzie to kręcić.
No.
Fajny, dobry deal za niecałe dwie stówki. A jakbyś dla papużek jeszcze przekroiła jabłuszko? To jeszcze papużkom damy, jak wszyscy to wszyscy. Nie, na pół wystarczy. Idziemy dać papagajkom. Może lepsze niż nasze. Jak się patrzą. A ty ile masz zeberek?
6.
Właśnie, słuchajcie, mojej mamie się wykluły zeberki.
Wykluły.
A ile ich się wykluło?
Dwie. Bo miałam dwie parki. I teraz dwie się wylęgły. A papużek to już nie pamiętam ile jest. 16 chyba tych falistych. I teraz młode są, nie? Ale nie wiem ile młodych będzie. Czy w ogóle się... Czy przeżyją, nie? Bo to jest zimno. Mam nadzieję, że tak.
Dobra, kochani. Żegnam się, kończymy vloga. Idę montować, bo już czas najwyższy. I do zobaczenia jutro. Trzymajcie się ciepło.
Hejka!
Pa, pa. Gdzie Daniel przyjechał? Zaraz zobaczymy, bo już dzwonił do mnie i się pytał, czy przyszło to do krojenia. Zobaczymy, czy Daniel zakuma od razu, o co chodzi z tą częścią jedną.
Daniel wszystko wie.
No zaraz zobaczymy. Właśnie się tak śmieliśmy z mamą, że Daniel pewnie przyjedzie, to zaraz będzie wiedział, o co chodzi. Ja myślę, że po prostu trzeba to na pewno zrobić tak, jak to zrobiliśmy z mamą. Tylko oni nie dali nic do zamocowania, słuchaj. Żadnych śrubek ani nic. To jest, słuchaj, luźno. Zobacz.
To jest odspawane, pęknięte. Bo to jest zgrzewane.
Czyli to trzeba przyspawać?
Tak. Albo śrubkami skręcić. Takimi motylkami.
Czyli na śrubki normalnie trzeba będzie to zrobić.
Tak. No.
Ale ogólnie fajnie, co o tym myślisz?
No.
Spoko, no nie? I zobacz, są takie pręty tutaj przyspawane, że nie powinno tu się nic raczej stać, nie?
Ale to chodziło bardziej o to, że się może od... Wiesz...
Że ten... Że co?
Znaczy, bo to jest zgrzewane, to nie jest spawane i dlatego to tak samo jak to puściło.
Jak to nie spawane? To jest przyspawane. Chodziło o bęben, że jest przyspawany, zobacz na ten pręcikiem.
Ale to chodziło im o to, że jak pisali tam w komentarzach, że te zgrzewy puszczają.
Nie, o bębenku ja czytałem w komentarzach, że ten bęben nie był kiedyś przyspawany w ogóle.
Tak?
Widocznie, wiesz, czytali może opinię i już teraz spawają to. No okej, czyli na śrubeczki sobie to zrobimy i powinno to pójść.
Zrobimy. Tak.
Odpadło to?
<laughs> Mama się pytaj, co? To jest odleciane. No, że chyba odpadło. Daniel mówi, że to było, powinno być przyspawane, ale odpadło.
Do you ever feel
Widzisz? Ale zrobimy na śrubki.
where'd you put me?
No.
Będzie gitara.
All your hopes and efforts are all in vain.